Cześć, witam serdecznie, Adam Urbański, Carrington Serwis. Ponownie witam na warsztacie, sporo się dzieje. Zobaczmy, bo zaraz wyjeżdża stąd jeden samochód i musicie to zobaczyć. No i nie jest to jeszcze Willys Pawła, ale paczka z prezentami podobno już jest na cle w Pruszczu Gdańskim, chociaż była już na cle w Warszawie. Wciąż czekamy. Natomiast laweta oczekuje na nadwozie Forda G P W, którego rozpoczęliśmy na początku roku. I jak widać, Rafał zrobił już całą karoserię. Także widać tutaj po prostu technologię, jakiej Rafał użył, czyli zgrzewanie pomiędzy oczywiście miedź, żeby zabezpieczyć wszystko. Naprawiona podłoga, tu jest oryginał, który został, znaczony oczywiście fabrycznie. Natomiast resztę trzeba było dorobić po prostu, bo to prawie nie istniało. Naprawiona deska rozdzielcza, nowa, robiona u nas tylna podłoga. Nadkola z górnym płatem nowym, natomiast to też jest dorobiona ta ramka. I ta część tutaj pionowa, tak samo tam, to jest oryginał. Tylna burta, oryginalne wzmocnienia, trochę naprawione tutaj, bo brakowało. I nowe poszycie. Tutaj jeszcze lista ostatnich rzeczy do poprawy. Naprawdę wygląda to bardzo dobrze. Jak pamiętacie wczesne filmy i zdjęcia, bo jest taki album u nas na Facebooku z renowacji tego auta, to bardzo słabiutka była ta karoseria, ale się udało i udało się naprawić ją w oryginale. Nic nie będzie trzeba tutaj ani szpachlować, ani wypełniać, ani nawet cynować. Po prostu jest to oryginalna karoseria, która ma swoje ślady. To jest, to jest drugowojenne nadwozie, które, które tą wojnę przeżyło, a Rafał po prostu naprawił e, tą karoserię, wstawiając tutaj nowe kawałki blachy. I widać zresztą, że nic nie jest ukrywane, tylko po prostu wszędzie widać te zgrzewy, które są w fabrycznych miejscach. Wygląda to, to super. Także to nadwozie, ono wraca sobie teraz do prosody na yy, oczyszczenie przed yy, lakierowaniem, przed położeniem podkładu, po to, żeby te wszystkie yy, przegrzewy zniknęły, bo na czymś takim się nie trzyma, nie trzyma potem farba. Moglibyśmy to sami tutaj czyścić i szlifować, szczotować i tak dalej, ale to jest bez sensu, skoro można to po prostu oczyścić profesjonalnie. Szoferka G M C, tak jak widzieliście, już jest w podkładzie. Rafał tutaj teraz naprawia te tylne wzmocnienia pod ławkę. To połączenie z powrotem tutaj będzie zamykał, na razie złapał to na blachowkręty. A tutaj jest naprawione, od wewnętrznej strony jest oczywiście pomiegływane. Tak samo to. Także będzie można to z powrotem tutaj wspawać i jeszcze poprawić na przykład jakieś takie rzeczy. No i szykować się do położenia oliwki. Oczywiście trzeba jeszcze coś tam poszlifować, wygładzić, bo oczywiście gdzieś tam jakieś firanki powiesiłem. Nie wiem, czy to widać, ale tak zwany podpis e, lakiernika. A ja lakiernikiem jakimś wybitnym nie jestem. E, I tu są przednie błotniki. Je też e, udało się naprawić. E, Zrobiłem zdjęcia i wstawiłem na grupę facebookową G M C C C K W trzysta pięćdziesiąt trzy trzysta pięćdziesiąt dwa. E, To jest, tutaj jest takie wzmocnienie. I pomiędzy tymi dwoma warstwami blachy zwykle po prostu gromadzi się korozja. I po wypiaskowaniu tego błotnika ona wciąż tam była, ta korozja. Więc trzeba było to po prostu rozwiercić z grzewy, ściągnąć tą blachę, oczyścić jedno i drugie, zaspawać jakieś tam otworki i ponownie zgrzać. Także teraz mam pewność, że przez długi czas to na pewno się tutaj nie otworzy. A w wielu dżemsach po prostu tutaj pęka przy, przy grillu i to nie jest po prostu yy, korzystne. I, I ta rdza tutaj po prostu wybucha, potem się to zaspawuje i to jest jeszcze gorzej, bo zaraz znowu się otwiera. No trudno. Tu jest maska, która jest oczyszczona już i niestety się okazało, że jest bardzo dużo, bardzo dużo dziur. Więcej niż myślałem. Tutaj jeszcze przy okazji to jest próg od strony kierowcy. Też będzie trzeba go poprawić. Drugi błotnik też naprawiony. No i widać po prostu takie dziurki od korozji. To jest wszędzie. Coś jak na masce od Fiata pięćset Gardinera. To będzie trzeba wszystko naprawić. I teraz tak, rozmawialiśmy o tym, czy się pojawią jakieś tutaj gwiazdy, czy, czy numery na tej masce, ale się nie pojawiły. Dlaczego? Bo maska była kiedyś naprawiana i ktoś tutaj naprawiał w niecenie cyną. I między innymi podejrzewam, że dlatego ona tak mocno też zgniła. Bo była wyczyszczona, w sensie zerwana stara farba, a nie zostało to dobrze zabezpieczone. Dlatego zgniło. Także teraz całą maskę trzeba naprawić. No słabo, słabo. A tutaj nasz nowy projekt, o którym mówiliśmy wcześniej, ale na razie nic Wam więcej nie powiem. I składamy dalej Wolina. No i pojechał.
A my wracamy do pracy. No i tak się złożyło, że musiałem Willysem pojechać na ratowanie, na akcję ratunkową, ponieważ e, Wojtek jedzie do warsztatu, jedzie Willysem i filtr oleju wypluł mu uszczelkę. Cały olej się znalazł pod maską, także wiozę mu e, drugi filtr oleju, obudowę. Tam jest uszczelka, co prawda jakaś tam stara, niestety nie mam nowej. E, ale wiozę też gumę, jakąś, jakiś tam zestaw ratunkowy, nowy olej. E, a że mój Grand Cherokee jest w tej chwili na ustawieniu zbieżności, e, busa firmowego wziął Tomek na, e, na pracę w Prosodzie, bo tam szykujemy takiego Cherokee X J, no to mi został tylko Willys. Także, także jadę Willysem. Niestety na razie stoję w korku. Jest olej. Świetna pogoda dzisiaj w Gdańsku. Polecam. No i widać, że karoseria Forda G P W jest już w podkładzie epoksydowym. I teraz musi sobie trochę odczekać. Potem trzeba ją przygotować znowu pod oliwkę. W każdym razie Zabezpieczona już jest i możemy ruszyć z kolejnym etapem prac przy tym samochodzie, czyli z mechaniką. Natomiast Willys Pawła przeszedł już pozytywnie badanie techniczne, także niedługo te tablice zostaną wymienione na żółte tablice i jak się uda w przyszłym tygodniu odbierzemy tą paczkę z prezentami i będzie można oddać samochód. Tu jest silnik Willisa z Olsztyna. On jest w tej chwili w fazie montażu. Trzeba było tutaj dorobić takie specjalne szpilki, ponieważ ktoś wcześniej rozwiercił blok i fabryczne już nie pasowały. Tu jest natomiast Willys z wyspy Wolin, który jest już też w fazie montażu. W przyszłym tygodniu jadę do Wolina po silnik, skrzynię biegów, wszystkie części do tego, żeby ten samochód złożyć. I dalej mamy na przykład tutaj drzwi od G M C. Szofarka też jest cała już w podkładzie. Też czeka na to, żeby, żeby trochę się odgazowała i można będzie przygotować dalej. Tu są części do Cherokee X J. Tu błotniki w pełni zabezpieczone po naprawie. Tutaj kratka tylnej szyby, ramka na narzędzia, grill z nowego projektu, rama G P W, od którego nadwozie przed chwilą widzieliście. Ona też jest w fazie właśnie już składania. I maska od G M C, do której już pierwsze elementy blacharskie są dorabiane, zresztą widać tam z przodu. I tak to wygląda w weekend w Carringtonie, kiedy nikt nie pracuje. A zatem dziękuję jeszcze raz, że oglądaliście ten odcinek. Zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału. Co tydzień świeże porcje wiadomości tego, co jest na warsztacie, co robimy z Willysami, nie tylko z Willysami. Dlatego zapraszam, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, odpowiadam na każde pytania, co zawsze powtarzam. Także do zobaczenia w następnym tygodniu.